Weź spierdalaj, lamusie. Ty jesteś lamusem jak chuj. Bo nie masz mózgu, no. Ludzie bez mózgu tak mają. Że nie potrafią grać w tą grę. Bo tu kurwa potrzeba myśleć, wiesz? A ty nie masz mózgu, rozumiesz? Nie masz rozwiniętej tej części. Nigdy nie będziesz dobry w tą grę, więc w nią nie graj, no. Trzeba mieć mózg.
Grab your gear and let's go. Throwing smoke.
Nice fucking idiot. Why you don't go be together? Fucking noob purple only die. GG. Ty kurwa patałachu jebany z Polski, co ty robisz w tym meczu, powiedz kurwa. Może byś chociaż B poszedł kurwa mu pomóc, ty bez mózgu. Ale ty chyba nie wiesz, że tu są dwa bombside'y kurwa.
Let's go, let's go.
Jesteś zerem po prostu, no i co teraz robisz kurwa? No i stoisz jak pizda i co? Niestety, ale jak sam rundy nie ugram, to się nie ugra kurwa. No, kupił se Baran 5-7 z Kevlarem znowu. Typowy bezmózg, kurwa.
Let's go, let's go, let's go.
I znowu stanie, będzie miał granaty, ale nawet nic nie rzuci żadnych granatów, tylko stanie jak pizda i gość w niego wjedzie.
Decoy.
No, stańcie we dwóch tam, kurwa, na Ivym, skróćcie i padnijcie. No, to jest, kurwa, taktyka, kurwa, debili jebanych.
Grenade out.
Tylko skrócić i chuj.
Smoke.
No, kurwa, skrócić tylko i paść. No to są jebane debile, no.
Throwing smoke.
Fucking noobs, pusha all time and die.
Fire in the hole.
Good job. Fucking noob team.
Throwing grenade.
Fucking noobs.
Throwing smoke.
Ty zielony też jesteś bezmózgiem, idź zraszuj kurwa znowu z typami i padnij na liścia.
Deploying flashbang.
Jesteś chujowy kurwa jak szczanie. Dobrze, że ci pomógł kolega, bo byś kurwa padł na liścia.
O, i teraz się zesrałeś już, nie? Nie wiesz, co zrobić, kurwa, bo nie masz mózgu, no.
Smoke.
O, rzuci se smoke, ale za plecy jeszcze, kurwa. Patrz, nie uzbroi, bo nie ma defa.
Defusing.
Nie no, kurwa, nie zdąży, zdąży jednak, no. Brawo, brawo, zdąży, zdąży. Chwilę ledwo, ledwo, ale... Co to jest za najlepszy zawodnik, kurwa, w tym meczu? MVP meczu powinien dostać ten zawodnik. No i najlepiej, kurwa, skrócić B i paść.
Laying down smoke.
No co to są, kurwa, za ruskie pojeby? No, kurwa, co za bezmózgi jebane na tym B.
Incendiary out.
Naprawdę, ta Rosja nie ma mózgu po prostu. Ja to nie rozumiem takich rzeczy. Jak można być takim bezmózgiem aż?
Defusing.
Nice. Really good job.
Fire in the hole.
No pokaż, co potrafisz. Patrz, padniesz teraz na liścia, ty kurwa Polaczku jebany słaby. No i skraca, kurwa, i pada tylko, no co za szmata.
Grenade out. Incendiary.
No i ostatnią rundę, kurwa, przegrał.
Throwing smoke.
Jebana dziwka musiała skrócić jak zawsze.
Throwing flashbang.
Co wy teraz chcecie zrobić?
Flashbang.
Nawet smoka nie macie, zamiast wyjść wcześniej, kurwa. Jak widziałeś, że ty plantował bombę, to ty wyszedłeś, kurwa, jak on ją... Za czerwoną. Brój na raz.
Defusing the bomb.
Ale wy, kurwa, jesteście naprawdę... Czemu ty widziałeś, że zaplantował bombę, słyszałeś, że biegnie na czerwony, zamiast wychylić i go zabić, to ty, kurwa, stałeś i czekałeś. Aż się wszyscy dobrze ustawią, czy co? Bo nie rozumiem. Ten kurwa żółty tylko pikuje, ten kurwa bej, pa.